Witam was serdecznie tutaj Bezi, ze mną jest mister P T pięćdziesiąt.
No siema.
I to jest kolejny gameplay z Medal of Honor Warfighter. Tym razem jestem z Pitim.
No w końcu. I od razu się dzieje.
Mapka, pole bitwy jakieś tam.
Nowy grad czy jakoś tak, no. Coś w tym stylu.
Gram na tej mapce dwa razy. O kurde, jaki snajperzy. On się tam świecą lampy. Na, na tej mapce nie potrafię grać.
Uważaj.
I już zginąłem.
O, ja też. Sorki, kurde. Wiesz co, ja chyba ci powiem, że
Może.
trochę dźwię dźwięki ściszę, bo chyba jest ciut za głośno.
Okej, well.
Dobra. Się respię na tobie.
Okej.
Dobra.
O kurde, to są snajperzy. Ja to w ogóle snajperką nie potrafię grać w tej grze.
No ja też nie, ani razu nie grałem, ja grałem tylko szturmowcem.
Jo!
Zawsze.
Ja próbowałem, ale...
O!
Zabiłem go, jest. Teraz dam tam dla pozoru. Dobra. Odrodziłeś się?
Dobra, granat leci, tak, tak.
Odrodziłeś się. Ja tam daję moździerz. Dobra, o kurde, nam radar wyłączyli, widzę. Aj! Ty żyjesz tam jeszcze?
Jak? Nie, właśnie nie. Ale jak mi laguje, człowieku, nie wiem czemu.
Mi też właśnie na tej mapce laguje, ci powiem.
Laguje nie dość, że mi ciebie, to jeszcze mi klatki spadają
Do ilu ci klatki spadają?
do dziesięciu.
Nie, no mi aż tak nie jest źle.
A u mnie jest.
Ty grasz gromem też?
Tak.
No, ja myślę. Aż. Wyleczyłem cię.
Nie.
Jaki headshot, pięknie. Ja chyba nawet nie wiedział, że idę w jego stronę.
Ja jeszcze dostaję punkty za ciebie, co jest najlepsze. Znaczy, znaczy, no tak trochę punktów.
No jak, za jak zabijam, nie?
No. Uważaj.
Ulecz mnie. Za późno.
Ujdzie, czekaj.
Postaraj się przeżyć.
Postaram się.
Schowaj się na razie.
Dobra, jesteś.
Okej, jestem już.
Okej, dostał. Nie ode mnie.
Jak, jakbyś nie miał tam życia, to cię zaopatrzę. Jeb!
What the f...
Dobra, zabity. Teraz przejmujemy to. Nie, nie wiem, co się dzieje.
Co to było?
Ja padłem na ziemię.
Black Hawk, ojo.
Dobra, resp się na mnie. Zrespię się na mnie tutaj. Jeb.
Właśnie nie, na, na Black Hawku.
Dobra, to ja się zrespię na tobie, bo zginąłem. Ale przyjąłem flagę.
Dobra, chociaż coś. Się resp.
Okej, respię się.
No. O, jenyś, dobra. <clears throat>
Dobra, nie mamy się co już przyjmować północnym.
No nie wiem.
Teraz musimy centralny, bo nam przejmują... Kurde, ile ich tam jest. Jezus, P T, pomóż.
Aj. Mnie już tam nie ma.
Się odrodź.
Odradzam się na tobie.
Dobra, dobra.
Czekaj. Okej.
Jesteś.
Okay.
Jestełeś. Au. Schowaj się.
Mam go.
Zabiłeś go?
Tak.
To się teraz chowaj.
Kurczę.
Dobra, już za późno. Północny nam przyjmują. Super, super. Ja się zrespiłem.
Ja mam pomysł dobry, ale to ja ci powiem, jak skończymy nagrywać, ok? Bo myślę, że to ci się spodoba.
Dobra.
Czekaj, ja cię mogę uleczyć, bo ty masz mało życia, widzę. A nie, mogę ci dać zaopatrzenie.
No to to jest właśnie to życie.
Aha, no to luz.
No zobaczmy, to są apteczki i żyć, no. Ja...
Uważaj tam.
What the f...
Mam go. Jak coś to... O kurczę, resp na mnie.
Dobra.
Będziesz mógł.
Nie lubię tej mapki. Nie szło mi na niej ani w te, ani w...
Okej, uważaj, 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 tam u góry są, na le... tutaj na lewo. O kurde, wstaję.
Przebiegłem.
Ja rzucam granata. O kurde, nic nie widzę.
A noś. Też nie. Rzuciłem ten granata. Pójdę naokoło. Snajper.
O dobra, mnie ścieli.
A ja ściąłem go.
Ale dobra. Okej, jak możesz, to zostań przy życiu przy, przez chwilkę.
Już nie jestem przy życiu.
Dobra. To nieważne, jak coś to resp na mnie.
Strasznie powoli punkty zdobywamy, ci powiem.
Okej.
Pa ile dopiero jest, a już tyle czasu minęło.
Fuck.
Co się tutaj dzieje? Ja pierdzielę. Idę naokoło. Ale mnie zlagowało teraz, ja pierdzielę.
Nie wiem czemu, ale ja nie słyszę dźwięków z gry prawie, że w ogóle. Nie no, w ogóle.
Niekiedy tu na tej mapie są bugi, nie wiem.
Co jest grane?
Nie wiem, mi czasami też karta dźwiękowa nie wyrabia. Właśnie przestałem słyszeć dźwięki. Straszne problemy są z Medal of Honorem.
Nie słyszę ani ciebie, ani dźwięku gry. O, już teraz słyszę. A teraz znowu nie.
Oh my god.
A teraz słyszę. Nie wiem, co to jest.
Kurde.
A ty mnie słyszysz cały czas?
Tak.
To ja nie wiem, co jest. A nie ma.
Ale ja mam straszne problemy z Battlefield... Pfu, z Battlefieldem. Z Medal of Honorem są takie problemy czasami, że to jest masakra. Mi czasami, ja czas, czasami dźwięków nie słyszę, nie przeładowuję magazynków, gigantyczne lagi są.
Więc to ja robię małe cięcie.
Ja kręcę jak coś. Co, jak F P S-y? Hm.
Zrobiłeś też cięcie, czy nie?
Nie.
No to dobra, nieważne, bo ja musiałem zrobić. Ja już też wracam.
Uspokoiłeś F P S-y?
Nie, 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 niezbyt. Ale kurczę, czemu ja sam... Fuck.
A yeah.
Dobra, już wracam.
Przesprintowałem. Aj, nie wiem, tutaj ludzie po prostu, nie wiem, jakiś szybki sprint mają po prostu.
Ty, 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 ty. Widziałem cię, gnoju.
Postaraj się przeżyć.
Postaram się kogoś zabić.
Jestem.
Uwaga, kurde, tu ktoś był.
Zabiłem go.
Masz go, dobra.
Ło, nie wychylaj się nawet tam.
Tu ziomy są, widzę.
Kurde, przydałoby się... Nie wiem, na którym levelu odblokowuje się takie fajne rzeczy do broni, bo takie dupiate rzeczy mam.
O kurde.
Nie żyjesz. Well.
Bym chciał się zrespić na tobie, ale... Dobra, ale...
Dobra, resp.
Okej. Ty jesteśmy otoczeni, widzisz ile tu, tu ich jest dookoła? O kurde.
Zabiłem. Daj mi jeszcze raz uleczenie. Dobra.
A ty mi też byś mógł.
To ty, dobra.
Dobra.
Tu jest! Ale tutaj wchodzą, wchodzą jak w masło mi.
No.
Kolejny idzie.
O, ja pierdzielę.
Flash! O kurde, ja już nic nie widzę.
Ale zabiłeś.
Ta?
No chyba, nie wiem, czy to ty, czy nie ty.
Nie wiem, co się, nie wiem, co się dzieje.
Dobra. Tobie i tak idzie lepiej niż mi.
Ja pierdzielę, co się tutaj dzieje. Jezu Chryste. Ja, ja pierdzielę, ammo nie mam. Ale dostałem.
Zabiłem nareszcie.
Schroń się.
Dobra, zabiłem. O kurde, dostałem. Na sam koniec, ajajajaj.
Kurde, będzie trudno znowu się przedostać na, na północny. Ale wygrywamy chyba.
Tak, chyba ja. Ty, czemu ty masz narodowość Anglia?
Co?
No ale w sumie ty masz narodowość Anglia, ale dobra.
Jakim cudem?
Nie wiem, ja mam Polska.
No to mi się zbagowało.
Czyżby double kill?
Tak.
Tak, chyba double kill.
Granat!
Też rzucam.
Lol.
Widzę tego zioma.
A jak wygramy, to będziemy najlepsi, wiesz o tym?
Jo?
Mhm.
O ja pierdziule.
P T musimy pokazać się z jak najlepszej strony.
No ty człowieku, ale by beka była, ci powiem.
Ja już byłem raz, raz tylko. Dobra.
Jakby... No, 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 dobra, uleczę się. Znaczy uleczę się, tfu, respię się na tobie, okej. Dobra, lecimy.
Jest nikła szansa, że się uda.
Uważaj tam, rzucam granatę.
Ale odleciałem, fajny ragdoll. Zarąbisty po prostu.
Jakim cudem? Co on zrobił? Mm.
Nie żyjesz?
No.
Kurde, muszę spróbować zmienić narodowość.
No musisz. Ty Angliku, ty.
Lol. E, nie jesteśmy najlepsi.
Nie, już nie?
Nie. Mamy jeszcze trzy minuty, P T.
Da... Dawaj, dawaj, dawaj!
Kurde, musimy grać tak jak wtedy, ostrożnie. A! Kurde, im wchodzę cały czas pod ostrzał. piętnaście na siedemnaście, ja pierdzielę. Przeżyj.
Kurde, ale czemu ja nie mogę? Dobra. Jak, jak będziesz mógł, to mnie o ten, ulecz.
Dobra, masz. Są tam?
Dobra, uważaj tu.
Oni tam są, tędy nie kula się iść. Jedynie tędy możemy zginąć.
Dobra, idę za tobą.
Co? Skąd niby? Z tyłu są, ja pierdzielę.
Mówisz z tyłu?
Mhm. Flagę nam przejmują nawet. Przejęli nam nawet.
Ja pierdzielę, ile, jaki tu jest ostrzał.
No, jesteśmy w samym środku piekła. Chyba nie wygramy tego. Ale centralny przyjęliśmy.
O kurde.
Jezus. Uciekajcie, uciekajcie się, przesuń się.
A nie... O, nie umiem tu strzelać.
Nie żyjesz?
No, no, dawaj, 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 dawaj. Może się zrespię na tobie. Dobra.
Okej, kamp się, bo oni tutaj i oni tutaj idą.
Z której strony najpierw mi powiedz.
Z prawej.
Mówisz?
Mhm, tam są.
Jeden, jeden padł?
Są tam jeszcze?
Nie wiem. Uciekałem. Tak, są, są.
Są! Dosta...
Zabiłem. O kurczę, ale mnie też ktoś szczyla. Łapcie granata. O, dobra, teraz już nic nie zrobię chyba. Chociaż. No.
Dobra, czekaj, zaraz się zrespię.
Ulecz, ulecz mnie. Ojo.
Ja pierdzielę.
Co to było? Nie mam pojęcia, szczerze ci powiem.
Już chyba nie... Mamy jeszcze nikłe, małe szanse.
Ja nie słyszę dźwięków karabinu, ja...
Ja też nie, właśnie o to chodzi. Jakie tu są bugi, człowieku, ja coś...
Mok strasznie się nawala, musi jakiś patch wyjść w końcu, bo...
No, człowieku, i to nie, i to akurat nie widzimy tego tylko my, nie? Pełno osób.
Tak myślę.
No tak, ja już nawet słyszałem.
Mhm. Poleciała bomba, ekran się zatrząsa. Pistolet słyszę, a karabin nie.
Jest!
Nie wiem, czy to wina karty dźwiękowej, czy właśnie Medal of Honor.
Zabiłem.
Ale chyba Medal of Honor.
No bo jak skoro ja nie słyszę też swojego karabinu tylko, no to chyba też Medal of Honor, bo ja wszystko inne słyszę. O kurde. Nie widzę nic, nie widzę nic.
Znaczy... Dobra, ja już widzę. O kurde! Fuck.
O kurde, dobra. Jesteśmy pierwsi!
No co? Ale przegrywamy. Nie, wygrywamy. Jezus Maria, bo tak...
Ty, człowieku, kurde!
Trzymaj.
Trzymaj, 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 dokładnie o to mi chodzi. Trzymaj, trzymaj, czekaj, respię na tobie.
Ja pierdzielę. Ale wygrywamy tylko... O kurde, malo, małą ilością punktów. Nie, jesteśmy już na drugim miejscu. Fuck. Jeb, bomba. Bezdźwiękowa bomba oczywiście to jest.
No, niestety.
Okej, uda mi się. Nie! Co? Skąd? Kurde, to jest to, że ja nawet nie wiem, skąd do mnie strzelają, bo... Czy on zabił mnie przez drzewa? Ja go nawet nie widziałem?
Kurde, tak, tak blisko było!
Да ладно! Убили?
O!
Ale nieźle poszło.
No, drugie miejsce.
Твою мать.
No ładnie. trzynaście osiemnaście, dwa i pół.
Dobra, to wiecie, koniec tego gameplayu. To na razie i cześć.
Твою мать, блин, чувак.
Czekaj, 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 daj jeszcze zobaczyć staty.
Я такой киллстрик там сделал вообще.
Lol, mikrofon masz włączony, jak gadasz, wiesz o tym? Podwójnie cię słyszę.
Ale nie wiem, nieważne.
Блин, чувак, тридцать три килла у меня.
O, level.
Я мастер-сержант пока что.
Dobra, no to w takim razie dziękujemy za oglądanie i na razie.
No, cześć.